Witam, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Trine. Um, ostatnim razem jedyne, co zobaczyliśmy na koniec planszy, to był błysk strasznego światła. Znaczy nie tyle strasznego, pięknego światła, oślepiającego światła, które... Zobaczymy, co ono spowodowało. Tak więc ruszajmy na kolejną planszę.
Oh, all this jumping around, it's not for grown men. I wish I could rest.
A więc jesteśmy w kopalniach. No, spoko. Nie mam nic przeciwko. A propos odpoczynku, nie bądź baba. Chociaż wiesz co, jesteś gorszy niż baba, bo nawet nasza piękna złodziejka nie narzeka, a ty narzekasz co chwilę. Ale i tak cię lubię, bo jesteś śmieszny. Maga nie lubię, ale ciebie lubię. Biedacz. Wiedziałem, że coś będzie. Po prostu wiedziałem. I'm awesome. Yep. That's it. No more, no less. I'm awesome. O. Pięknie. Wow! Przesadziłem. Ktoś jeszcze? No, no, czekam. Czekam. Come at me, bro. Ja! Zapraszam. I tak się zniszczę. To cię pokonam w taki sposób, no. Pff. Też mnie problem. O, hello, łuczniczku. A teraz poczuj moc mojego ognistego miecza. A, jeżeli nie mam energii, to miecz się nie świeci, a więc znaczy, że on używa energię, a to oznacza, że... Czekajcie. Był taki jakiś przedmiot, że... O! Zwiększa obrażenia zadawane przez oręż, który zużywa energię. Tak. Ponieważ łuczniczka używa strzał... Częściej używam strzał, które nie, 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 nie zabierają energii, a więc używam strzał normalnych. Dlatego lepiej dać to wojownikowi. No i już idę do ciebie, spokojnie, nie stresuj się. No, sorry. <laughs> Pokonałem go, zanim walka się zaczęła nawet. Jej! I'm winning!
Trzeba to pozabierać stąd, te badziewia. Jakieś belki, nie belki, co to ma być? Nie wiem, do czego to działa, ale zostawię tu skrzynkę. <laughs> Tak na wszelki wypadek. Czy na dole nie było jakiejś miksturki ukrytej? Hmm. A jest, widzicie? Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Jak tam tylko teraz dojść? Jest, wygrałem. Aha, okej. Otworzyłem bramkę. Wiedziałem, że trzeba będzie zostawić tamto. Dohuśtam się? Czy nie? Woohoo! Oh shit. Whoopsie! Ale tu jest checkpoint, tak więc nioch, nioch, nioch. Choke on these nuts. Chciałem magiem. Trzeba wolniej, rozumiem. Damn! Wszystko na mnie poluje tutaj już teraz. Nawet natura. To było niezłe z mojej strony. O fuck! O fuck! To było bardzo dobre z mojej strony, że mi się udało to zrobić. Chryst! Nie wiem, skąd ja wiedziałem, że tak się stanie, ale... Wow. Um. O fuck! <laughs> Indiana Jones normalnie! Już więc nie będzie tego leciało. Chryste panie, co tu się dzieje? Dlaczego wszystko chce mnie zabić? O, poziom. Jej! Szybka zmiana nastroju. Eee... O, na to mnie nie stać, na to mnie nie stać. Na to mnie nie stać, na to mnie nie stać. No nic mnie nie stać, biedny jestem. Bieda w kraju. Cukier po pięć, po, cukier po pięć złotych, bieda w kraju. Oh, fuck. Co? What? How the hell? Jak mam to zdobyć? Eee, mam pomysł. Mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy to się uda. Oj, odejdź, bo ja tu myślę teraz, no.
I teraz będę mógł to wziąć z tamtej strony. <laughs> O, szkielet! To było słabe! You fail at life! Znaczy, you fail at being undead. No whatever. Czy ktoś jeszcze tu czuje w powietrzu yy, Hugo? Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, chodzi mi o to. Hugo. Whee! O Chryste, zginiemy! Mamusiu! Wow. To był najbardziej niesamowity ruch, jaki wykonałem przez całą grę. Nawet nie podskoczyłem, ona sama się zawinęła wokół tego mostku. Kula energii. Co daje? Podnosi maksymalny poziom energii. Mm. Paradoksalnie dam to wojownikowi. Jemu najczęściej brakuje energii, kiedy zaczynam bawić się tym, wiecie, hammer time'em. A propos. Stop! Hammer time! Au. No, sfailowałem niestety. Tym razem nie. Ktoś jeszcze chce? Come on, zapraszam. Mam świeżo naładowany młot. No bierz to, bierz. Uuu, gorąco. Trochę sobie skórkę przypiekłem. Opalenizna lekka. <laughs> Wulkan lepszy od... Yy... Zaraz, skąd oni się tu wzięli? Przecież tam na dole jest chyba wulkan. The fuck? What? What? I don't even... Tam jest wulkan, skąd tam się biorą? Byłem pewny, że tam jeszcze kawałek będzie chociaż jakiegoś... A, the hell. Nie straszcie mnie tak, proszę. Proszę mnie nie straszyć. Wow, shit! Eee, jak na dół zejść? Żeby nie zginąć, okej. Teraz jak wejść na górę, żeby nie zginąć? Naprawdę brakuje mi teraz tutaj mojej kochanej łuczniczki. Eee.
Hmm. Spokojnie, jak na wojnie. Nic się nie dzieje. Oh, why the fuck musiała tutaj zginąć ona, no. Przynajmniej teraz nie będą mnie te kamyczki z góry atakować. I nie ma żadnych problemów, proszę bardzo. Wszystko idzie zgodnie z planem! <laughs> Gin. Magu czyń honory? Czy coś? Nie? Y, magu czyń honory? Jest. A, brum, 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 brum. Wow. Chill, chill. Czekajcie, tu się, tu jeszcze jakieś... Do tutaj, no to przyprowadź, a nie tam. Oj, the fuck. No, eee! Chodź tu! No, kuźwa! No nie odjeżdżaj mi! Tak! Yeah! Skill! Widzicie? Jestem mądry! Haha! Co tu będzie? Chyba czar, czar dla maga, wyczuwam to. W końcu! Lewitująca... Coś tam. No jest już trójkąt? A mogę tak? Nie mogę. E... Lewitująca platforma. Zapewne. Okej. Okay. E... Szkoda, że ta platforma nie jest zbyt... Nie ma zbyt dużej równowagi, ale okej. Nie będę, nie będę wydziwiał. Ważne, że co... Oh, fuck this! Mogę tylko jedną? Bullshit! Bullshit, man! To teraz zrób kładeczkę na swoją platformkę. Teraz drugą kładeczkę na swoją platformkę. Drugą, długą, dru, drugą, długą kład... Oh, fuck you. Shit, tam na dole są przedmioty. Oh, man. I jeszcze wy. No spoko. Mam pomysł, jak to zdobyć, ale pewnie zginę. Na szczęście tam jest niedaleko checkpoint, to się nie boję. Uwaga, będę, będę epicki w tym momencie. Shit, nie wyszło!
Czemu nie przeniosło mnie do checkpointu? Czekajcie, jest taki patent, że można wrócić do punktu kontrolnego, tak? I przenosimy się tutaj. Widzicie? Bardzo sprytne to jest, wiem. Eee, poszła won, odczep się. Brum, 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 brum. Zaraz, czy ja mogę na tym stać i się poruszać? Jeżeli tak, to uznam, że jestem bardzo głupim człowiekiem. Nie mogę. Rozumiem. Eee, cyk, cyk, cyk. Au! Nie wyszło tak, jak chciałem. Bo miało być tak fajnie, że y, z jednej znikam, a pojawiam się na drugiej. Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. Nie wierzę, że tak lamie, tak lamie, tak lamie. Of course. Why not? Jupi! Teraz zrobimy sobie trójkąt tu. Dobra. Teraz czas naprawdę spiąć dupeczki i, i pokaza- pokazać prawdziwy poziom. Jak tylko przejdę przez kilka desek stojących mi na drodze. Poszła won! Hmm. Nie, wolę używać czterech strzał. To wygląda o wiele fajniej. Prawie jak Legolas. Lepiej niż Legolas. On chyba strzelił tylko dwoma naraz. Najwięcej. Tak, on strzelił dwoma naraz, tylko że odgryzł kawałek tego, kawałek yy, lotki i dzięki temu one poleciały tak w dwie różne strony, czy jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie. Ale żeby nie było, lubię, lubię Władcę Pierścieni, spokojnie. Spider-Man, Spi- Spider-Man, Spider-Man. Robi wszystko, co pająk ma. Coś tam to... Au! Au, au, au. Gin szkielecie. Paszowon. To ja jestem Spider-Man. Pozabijam ich, bo oni dają doświadczenie. Nie mogę tak cały czas opuszczać przeciwników. Potem się obrażą na mnie, że w ogóle nie mam szacunku dla wroga czy coś. You are just war meat to me. Cytując pewną bardzo yy, mężną osobę.
Dobrze, tyle życia dajecie, panowie. Naprawdę podoba mi się taki patent. <laughs> Fuck, podłogi nie ma nigdzie, no. Co to za ustrój, żeby podłogi nie było? Co to ma... Hmm, ciekawe co tam jest. Tak, come to me. Chociaż tam chyba coś jest. Warto tam pójść. <laughs> Gra, gra zinterpretowała mój trójkąt jako kwadrat, tak więc... Spoko. Nawet z geometrią umiem kiepsko. O. Nie potrafię w niego strzelić w najbliższej odległości. Fuck you, do ciebie już nie strzelam, bo pewnie i tak spudłuję. Czterema strzałami nawet ja nie spudłuję. Dobra, chodź tu. Giń. Starczy już, panowie, naprawdę. Och, rzeż. Już, już, naprawdę starczy. Tak? No, dziękuję. Mm, magiem nie mogę tego ruszyć, chociaż mogę chyba tędy to ruszyć. Wow, nie przeginajmy. Okej, i teraz w dół. Na górę jedzie? A gdzie ma jechać? W bok! Naszyjnik strażnika. Co to będzie? Naszyjnik strażnika. Poziom energii. Mm, ponownie. Trzymaj. Chociaż... Eh, niech zostanie już tak. Nie to chciałem zrobić, ale nieważne. A jednak ważne, bo zginąłem. Chciałem wziąć maga i e, przeciągnąć to do siebie, tylko wybrałem łuczniczkę i odruchowo nacisnąłem od razu guzik drugi i dlatego ona użyła swojego haczyczka. Nazywajcie to jak chcecie, ja na to będę mówił też jak będę chciał. Demokracja jest piękna. Wolność słowa, kocham to. The fuck? Co, mam się wrócić?
Gro, czego ty ode mnie chcesz? Poszedłem w tą stronę i mi się kamera cofnęła. A, okej. Wybaczcie moją głupotę.
As our heroes looked west, they could see darkness. Where nothing had been before, there now stood a dark tower, black even against the evening sky. An evil tower. Our heroes understood what they must do. The only way to purge the land of corruption and raze the Black Tower to the ground was to bring the trine and the other artifacts together. However, for the power to work, the hearts of our heroes must be pure. Despite ever-present danger, our heroes could not help but marvel at the beautiful village. How could anything this beautiful endure so close to the evil tower? Abandoned, there was no one to welcome them.
Evil Tower of evil evilness. Of evil. Refer- to jest piękne, że mogę zrobić referenc do samego siebie. <laughs> Ale dobra, okej. Okay. To już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to ruszymy na wieś, na wieś Ciernisko. Lubię wieś, będzie fajnie. Będą kurczaki w ogóle, jakaś tam impreza wiejska, czy coś w tym stylu. W, w remizie. Um, nie mam nic przeciwko wsiom, ogólnie lubię wieś, tak więc to są tylko żarty. E, to było na tyle w tym odcinku, do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie. Trzymajcie się.